6 do 7 jest coraz lepiej. Na naszej linii nie jest tak źle. O! Idealny timing. Buty sobie kupujemy. Kolejną rzecz, jaką nam oferują kupienie ze sklepu, jest Force Staff albo Actim Scepter i myślę, że Force Staff będzie dobrą opcją. Szczególnie Ring of Regen. I teraz nic tutaj nie kupimy. Uuu. Groźnie. SS1. Za szybko klikam Enter, żeby potwierdzić pisanie. Mamy manę, to znaczy, że jest coraz lepiej. Możemy sobie kupić tango zaraz. Za 125 zwiększyli koszt tango. Oh shit, where I am? Where am I? Multicast! Z, X. Come on. Uff. Wyszliśmy stąd pozytywnie. Ha.
Your middle tower is under attack.
Ha. Ha, udało nam się uciec.
Your middle tower has fallen.
Poczekamy z tą wysyłką na tango, ale to już było tak blisko, myślałem, że umrę. Naprawdę myślałem, że umrę. Dobra, teraz musimy czekać na kuriera. Kto tutaj jest? Anti-Mage, który nas może wziąć na hita. Więc lepiej tutaj uważać. Jest noc, czyli... Tak myślałem, że to klon. Nasza postać ma health boosta. Ktoś ukradł kuriera. Ktoś nagminnie w tej grze zabiera kuriera. Bo kiedy uda się jakieś polecenie kurierowi w trakcie dostarczania przedmiotu, to dostarczanie się cholera jasna resetuje, a ja potrzebuję te itemy. O. Ice. Morche. Someone stole
Dire's structures are fortified.
When he deliver items. Jeszcze nie umiem pisać dzisiaj. After you, after you. To jest taka para głupków w tej postaci. Okej. Bardzo fajnych zresztą. O, hello! Luna na 12. Ostrożnie. Nie, sorry. Gdzie jest pomocy? Przynajmniej wskoczył na multicast. To bardzo dobrze, że wskoczył multicast. Oni dostali o wiele więcej damage'a. Luna. Ale kurczę, z tą Luną możemy mieć problem. Spróbujemy ją ściągnąć. Where is she? Where is she? Uuu. Zacząłem się obawiać, że się nie uda. Jak zaczęła rzucać ulti, że zniknie. A tak działa jej ulti. Ale wszystko udało się. Ładnie. Ktoś tutaj jeszcze nas czeka. To był chyba anti-mage. Tak. I on chyba nie wie, że ja go widziałem. I jak mówię, multicast jest bardzo fajną zdolnością. I love. Ach. Uuu. Zeus i jego globalne ulti, czyli ulti, które działa na wszystkie jednostki. Jednostki znajdujące się poza nawet jego zasięgiem, nawet w naszej bazie. Nie wiem, jak to lepiej wyjaśnić.
Your bottom tower is under attack.
O, hello. 900 na Force Staff, to nam pozwoli trochę się jakby teleportować.
Your bottom tower has fallen.
Od razu mu zaznaczyłem. A, on chce zniszczyć. Okej.
The enemy's top tower has fallen.
Okej, multicast nie wskoczył. Możemy dodać sobie many. I tutaj musimy być ostrożni. Healnę się dodatkowo.
Anti-Mage, który będzie nam kraść strasznie manę. I do tego Luna, która... Bitch face me? What the fuck? What the fuck is bitch face me? Who knows? Huh. Używać po stanie. Bardzo podoba mi się ten system poradników w docie. Tak, rzucimy mu boosta. Oh my god. Boost! Jest, wskoczył multicast. Wskocz multicaście. Come on. So close. No trudno, każdy popełnia błędy. Jeszcze Slandar się tutaj zaplątał, nie wiem kiedy. Nasze statystyki są dobre. Statystyki naszego teamu też są dobre. Pff, nie mamy żadnego bardzo słabego gracza. Może poza Doomem trochę słabo mu idzie, ale w sumie wszyscy poza nim mamy statystyki dodatnie albo neutralne. Zależy liczyć asysty. I nie wiem, czy mogę sobie w tym momencie kupić Force Staff.
Your top tower is under attack.
Come on. Myślałem, że się jeszcze zdążę przeteleportować do tej wieży.
Has fallen.
I idziemy w takim razie. O! To jest bardzo fajne. Szybkość ruchu plus 12%, plus możliwość powiększenia na 3 razy. Czyli szybkość ruchu może być przeolbrzymia. Użyjemy sobie many. Lepiej wcześniej niż później. Zawsze mieć pełną manę.
Tepnął się gdzieś tu? Huh. Huh, where is he?
Your bottom tower is under it. Your bottom tower has fallen.
Anti-Mage się przeteleportował. Anti-Mage jest dobrą kontrą dla nas, bo nasza postać polega tylko na manie. Szybko się zboostujemy, kupimy sobie teleportację tutaj i się przeteleportujemy.
The enemy's middle tower has fallen.
A na Force Staff chwilę najwyżej poczekamy.
Your bottom tower is under attack.
Come on. TP, TP, TP.
Your bottom tower has fallen.
TP to me. Oh my god. Oh my gosh.
Your bottom barracks are under attack.
Holy hell.
Your bottom barracks has fallen.
Yeah.
Your bottom barracks has fallen.
Let's go, let's go. My jedyne, co tutaj możemy robić, to uważać na siebie. Viper! Czy tam Viper? Jest! U, Zeus padł? Od czego Zeus padł? Pewnie od jakiejś zdolności, która dawała jakąś truciznę. Nie podoba mi się, że ciągle tutaj w zasięgu są te creepy i mnie widzą. O! Dzwoni mi telefon. Wyciszymy go jak na razie. Puh, come on. Dobra, mecz jest interesujący, jest wyrównany. Tak jak najbardziej lubię. Pójdziemy spuszować mida. Mida, mida. I zaraz będziemy mieli Force Staff, będzie trzeba go sobie wrzucić gdzieś tutaj w pasek. Mi się zdaje, że on chyba się robi na najdroższym itemie, ale nie jestem pewien, czy to prawda.
Dopóki mam manę. CC! You bloody bastard. Oh, come on. X, Z, Q, E, E. Uuu. Nieźle wyszliśmy nawet z tego ataku.
Your top tower is under attack.
Musimy sobie ustawić to pod V. Oh. Nie spodziewałem się aż takiego mocnego ataku z ich strony. A jak tym Scepter będzie nam świetnie służył. Choć przedmioty sytuacyjne, to co widzę w przedmiocie sytuacyjnym, mogłoby być nam przydatne. Mekazm nie.
Radiant structures are fortified.
Chodź, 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 chodź. I tak masz full manę.
The enemy's bottom tower has fallen.
Come on.
Your middle tower has fallen.
Oh no, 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 no. No, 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 no. Uciekamy stąd. Voidstone bym kupił z chęcią, ale nie mogę. Jako że nie mam dostępu do sklepu.
Who knows?
Okej. Nice.
I'm a pain specialist.
Bardzo, bardzo mi się przydała mana. Tu ostrożnie napiszemy naszym sojusznikom.
Top tower is under attack.
Coraz lepiej się układa. Boję się tego, że nie mamy jednej linii. Musimy ciągle uważać na tą linię. Przyda nam się trochę golda więcej. Ale mamy mały atak. Aż zrobię to.
Not one bit fun.
Come on, daj mi ten przedmiot. Przyspieszymy się. I jakieś krzyki będzie trzeba przyciszać, albo będę mówić bardzo głośno do mikrofonu. Puk, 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 puk.
Come on!
'Cause it was mine. Out of my way!
Oj, Miłoszu z przyszłości, pamiętaj o edycji.
Me first.
Roshan has fallen to the Dire.
After 'em! That away!
I zostałem rozproszony. Kurczę, nas bardzo mocno rozwalili. Co się stało w ogóle z Viperem?
Your middle tower is under attack.
On tak, nie, ja tam się nie mieszam. Nope. Co to ma być?
Your middle tower is under attack.
Nie wykupimy powrotu. No. Come on!
Your middle tower has fallen.
Tak dobrze nam szło, przynajmniej w killach, w akcjach i w ogóle, a
Your middle barracks has fallen.
to nie może być przegrana gra. Wchodzimy tutaj w trzy postacie. W tym momencie.
Your middle tower is under attack.
Okej.
Your middle tower has fallen.
What the fuck?
Your middle tower is under attack.
Wyfidowana Traxa.
Your middle tower has fallen.
Dobra. 30-minutowy mecz.
Your ancient is under attack.
Ech, niestety.
Your ancient is under attack. This world of hurt. Dire victory.
GG. WP. Schemat bohatera. Podoba mi się. W odpowiednim momencie idzie się na manę. W odpowiednim na wszystko. Mecz był krótki, ale Ale czy coś dostaniemy na naszym pierwszym levelu, na naszym drugim koncie do Steama? Przyjemność z tego meczu myślę, że bardzo wysoka. Więc to było na tyle. Jeżeli jesteście nowi na kanale, zasubskrybujcie. Jeżeli się wam podobało, dajcie lajka, dodajcie do ulubionych, napiszcie komentarz. No, więc z tej strony mówiłem ja, Milo. Żegnam was i cześć.